Co nowego, jeśli chodzi o trzęsienie ziemi na Santorini? Wczoraj było dosyć potężne trzęsienie, na tyle potężne, że, że odczuwalne było nawet tutaj w Atenach, a między Atenami a Santorini jest około trzystu kilometrów różnicy. Dlaczego sądzę, że media troszeczkę przekłamują siłę tych wstrząsów? Oczywiście o tym Wam powiem. Powiem Wam o tym, co mówi o trzęsieniu ziemi na Santorini bardzo znany wulkanolog. wulkanolog. E, oczywiście powiemy sobie jeszcze spa- o spadających skałach, jakie szkody wyrządziły na wyspie Santorini. Powiem, powiem Wam jeszcze, co mówi bardzo znany sejsmolog, Japończyk, o trzęsieniach ziemi w tym właśnie rejonie. No i o tym, że Chińczycy potrafią skopiować wszystko, nawet wyspę. Zostańcie ze mną. Moi drodzy, witam, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kolosny Gapimenium w Fili. Wiecie co, od zeszłego razu przybyło na sto pięćdziesiąt, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolona i witam bardzo, bardzo serdecznie moich nowych subskrybentów. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Ja nazywam się Sylwia, od dziewiętnastu lat mieszkam w Grecji. No i oczywiście na moim blogu znajdziecie wszystko dotyczące tego pięknego biało-niebieskiego kraju. A moi drodzy, jeśli chodzi o naszą sprawę, jeśli chodzi o wyspę Santorini, to muszę Wam powiedzieć, że robiąc Wam ostatniego vloga przedwczoraj, czyli trzeciego lutego, mówiąc o tym, że przyszła nowa wiadomość o tym, że jest takie właśnie mocne trzęsienie ziemi w skali pięciu Richtera, prawda? I później ja szukam, no tego artykułu nie ma. I w artykule, który chciałam Wam przeczytać, mówi się, że te trzęsienie było cztery przecinek dziewięć, czyli nie przekroczyło tą piątkę. Mówię, Holender, dys informacji szerzy czy co? No i tak wieczorem rozmawiałam właśnie z jedną moją koleżanką i ona mówiła mi, że właśnie, że oni mają apkę, gdzie patrzą właśnie, jakie są trzęsienia ziemi tutaj dookoła. No i wyobraźcie sobie to trzęsienie, o którym ja Wam powiedziałam, o którym media powiedziały, że, jest, że było w skali cztery przecinek dziewięć, normalnie było w skali pięć przecinek jeden. I takie samo trzęsienie było też wczoraj, gdzieś tak około popołudnia i naprawdę, naprawdę było, te drgania naprawdę było odczuwalne nawet tutaj w Atenach, a mówimy, tu jest no, czy jednak trzysta kilometrów, więc jeśli jest, jest, jest troszeczkę tego. Także moi drodzy, wydaje mi się, i tak w ogóle też słyszałam opinię właśnie co niektórych sejsmologów, takich nie związanych z, z mediami, tymi głównymi mediami, to oni właśnie też mówili, że ich zdaniem te trzęsienia ziemi są coraz silniejsze. Ale na przykład tutaj mam kilka takich artykułów, oczywiście z, News, z Newsbomb, nie, nie, nie będę Wam oczywiście wszystkich czytać, takie właśnie ciekawostki Wam powiem. E, tutaj troszeczkę humoru będzie, bo Santorini pustoszeje. Santorini pustoszeje, wiecie co, wczoraj rozmawiałam z Radiem Eskom i wczoraj, jak sprawdzałam, no to dziewięć tysięcy osób opuściło Santorini, no to do dzisiaj już będzie naprawdę pusto. Ale wyobraźcie sobie, że w tym momencie na Santorini przebywa jedna taka japońska para. No i ta para stwierdziła, że to jest ich miesiąc miodowy i oni nigdzie nie jadą. Oni powiedzieli coś takiego. E, no, jesteśmy przyzwyczajeni do silniejszych wstrząsów ziemi, także dla nich to jest betka. I stwierdzili, że oni nigdzie się nie ruszają i oni na tej Santorini sobie będą. E, moi drodzy, co jest niefajnego, co jest bardzo, bardzo, bardzo niefajnego? E, trzęsienie ziemi na Santorini, nowe zdjęcia z czerwonej plaży po osuwiskach. Niestety, moi drodzy, te osuwiska, które Wam pokazywałam ostatnim razem, zatarasowały tą czerwoną plażę. Generalnie ja Wam powiem tak, nie podobają mi się plaże Morza Egejskiego. A szczególnie Cyklady, bo to są właśnie wyspy, wyspy takie wulkaniczne, to są takie wyspy bez zieleni i te plaże właśnie tam są takie ciemne. I tak właśnie na Santorini jest plaża czerwona, czarna i biała. Jeszcze ta biała plaża tak w porządku, dosyć ładna jest. No ale ta czerwona, powiem wam szczerze, że mi się nie podoba. Wygląda naprawdę jak, jak, no, jak po trzęsieniu <laughs> ziemi. No, że śmiałam się niepotrzebnie. Ale tak, ta plaża wygląda, no, no zobaczcie sobie sami. I, po, i w ogóle napiszcie mi w komentarzu, czy podoba Wam się ta plaża. A to jest ta wizytówka Santorini i w tym momencie ta plaża jest zawalona. Skały spadły na tą plażę i teraz dojście jest tylko od strony morza. Nikt na tą plażę sobie nie może wejść od strony lądu. Co jeszcze ciekawego, moi drodzy, się stało? Tutaj, moi drodzy, powiem Wam tak. Jeden pan Zelidis na Newsbomb, aktywność sejsmiczna jest związana z powstawaniem lawy. Bo jak Wam mówiłam w ostatnim vlogu, sejsmolodzy mówili, że to nie ma nic wspólnego z aktywnością wulkanu. A tutaj profesor geologii na Uniwersytecie w Patras wyraził w rozmowie z Newsbomb swoją niezgodę na opinię sejsmologów, którzy przypisują aktywność sejsmiczną na Santorini aktywności innej niż wulkaniczna.
Profesor geologii na, uniwersy- na Uniwersytecie w Patras, Avrim Zelidis, wyraził niezgodę na szacunki sejsmologów, którzy twierdzili, że aktywność sejsmiczna w ostatnich dniach na Santorini i Amorgos nie jest związana z wulkanami w tym rejonie, poinformował serwis newsbomb kropka g r. Aby doszło do erupcji wulkanu, muszą być spełnione pewne warunki. Jednym z takich zjawisk jest wzrost intensywności i e, częstotliwości gęstości zjawisk sejsmicznych. No to to już, moi drodzy, mamy. E, jakby nie było, e, w ogóle wiecie co, jak ja mam tą apkę teraz e, włączoną i ja sobie sprawdzam na tej apce, no to tutaj jest naprawdę, no Grecja, cała Grecja się trzęsie i to się trzęsie cały czas z tego co widać i było nie tylko na tutaj na cyk-, Cykladach, ale też na przykład na Dodekanisia bardzo, w porządku się, bardzo się trzęsie. No ale przejdźmy do tego, że jednak i przede wszystkim tak dzisiaj bym powiedziała, że dzisiaj jest dosyć spokojnie, bo nie było żadnego takiego trzęsienia, które by przekroczyło pięć stopni Richtera, prawda? Wszystkie były do tak cztery, chyba cztery przecinek siedem to było najwięcej. No wczoraj ta, to było potężne trzęsienie. No i wtedy, co Wam mówiłam, generalnie też w trakcie chyba mojego nawet vloga było to trzęsienie. Dobra, ponadto konieczne jest zmęcenie e, obciążenia wody i zmniejszenie mętności wody. E, od ubiegłego roku notuje się, że Kolumb, e, wiecie, ten największy wulkan, powstał według wczorajszego pomiaru profesor geologii Nicoletty Evelpidu w Nea Kameni. Występuje zmęcenie. Wszystkie czynniki wskazują na, zatem na to, że doszło do aktywności wulkanu, powiedział Riam Zeledis. Czyli, moi drodzy, pewne czynniki według tego pana zostały spełnione, że ten wulkan, ten Kolumb, on po prostu tak pokazuje swoją aktywność, że to nie, że, że to, że on się budzi, właśnie jest spowodowane tymi wstrząsami, że woda jest mętna, że, że zmieniła się gęstość, zmieniła się gęstość tej wody. Jak twierdzi naukowiec, zjawisko, które obserwuje w ostatnich dniach, ma związek z aktywnością wulkaniczną, a erupcja jest jej kolejnym etapem. No, czyli tak jak Wam powiedziałam. Wszystkie parametry niezbędne do, aktyw- do aktywacji wulkanu zostały spełnione. Po aktywacji skały w kraterze znajdują się i tworzą nowe przepływy. Nagły wzrost aktywności sejsmicznej wiąże się z tą aktywnością, podkreślił. Profesor nie zgadza się z, ze sejsmologami, że jest to uskok tektoniczny i nie ma nic wspólnego z, wul-, z wulkanem, z wulkanami. Czyli ten pan twierdzi, że właśnie tutaj ten problem z trzęsieniami jest wywołany tym, że po prostu ten wulkan się budzi i dlatego Przez to są wstrząsy, a nie przez, że na odwrót, że przez wstrząsy może obudzić się wulkan. Eee, także moi drodzy, na dwoje babka wróżyła. Kto ma rację, to się okaże. Miejmy nadzieję, że nikt nie ma racji, że, że po prostu samo to ustanie, ale przede wszystkim musimy mieć to gdzieś tak z tyłu głowy, musimy mieć to w naszej głowie, że natura, no natura nie jest przewidywalna. Jak bardzo człowiek by chciał przewidzieć, co mu niesie natura, no to byśmy uniknęli wszystkich katastrof, prawda? No ale niestety niektórych katastrof nie da rady uniknąć. No miejmy nadzieję, no teraz już opustoszała ta Santorini. Ale powiem Wam tak, jeśli chodzi o Santorini, teraz, teraz ten, powiem Wam coś śmiesznego. Chińczycy potrafią po prostu wszystko zdublować i zdublowali sobie Santorini. Bo powiem Wam tak, że Santorini była taką jedną ulubioną, jedną z ulubionych wysp Chińczyków i oni tam często właśnie przyjeżdżali po to, żeby się zaręczać, przyjeżdżali po to, żeby brać ślub. A, także to dla nich ta wyspa była bardzo romantyczna, więc oni sobie sami stworzyli własną wyspę, własną Santorini i tą Santorini już żadne trzęsienie, żadne nic, nic nie jest w stanie mm, zniszczyć, prawda? Ale wiecie, o co chodzi? Co bym chciała Wam powiedzieć, bo jeden z, japoński, z Japończyków, taki ekspert od trzęsienia ziemi, powiedział, że właśnie nie tutaj jest problem. Nie jest problem, jeśli chodzi o to morze, ale problem jest na Cyprze. I ten pan twierdzi, że może tutaj dojść, na Cyprze dojść do e, trzęsienia ziemi w skali siedmiu stopni Richtera. siedem stopni Richtera, moi drodzy, to jest później takie konkretne tsunami, prawda? No a Cypr, wiecie, no Cypr to jest państwo, nie? Jest państwo, które mm, jedna trzecia jest ten Cypr, nie, jedna trzecia jest Cypr turecki i dwie trzecie to jest Cypr grecki. I tutaj pojawiło się nowe spostrzeżenie o silnym trzęsieniu ziemi, które dotknie Cypr. Tym razem wydał je japoński ekspert. Mi się wydaje, że wiecie, że Japończycy jednak co do tego, no do sejsmologii, to oni chyba są takimi ludźmi, którym naprawdę można ufać. Są wiarygodni, o. Japoński ekspert do spraw trzęsienia ziemi Shinori Moriwaki stwierdził, że uskok wschodnioanatolijski sięga aż do Cypru i według niego może tam wystąpić trzęsienie ziemi o magnitudzie siedmiu stopni. Przypominamy, że po niedawnych doniesieniach o silnym trzęsieniu ziemi w Stambule i Izmirze znany turecki profesor, tego nie przeczytam, bo ma takie kropki, <laughs> Naci Guru, Goguru, chyba coś takiego. Odnosił się także do uskoków Atalidy, które mogą mieć poważne konsekwencje dla Cypru. Ishinori Moriwaki ostrzegał przed wieloma rejonami Turcji, ale tym razem mówił o niebezpieczeństwie na, na Cyprze, stwierdzając, że uskok wschodnioanatolijski sięga od Elizagi do An Adany, a następnie na Cypr. Japoński ekspert powiedział, na Cyprze może wystąpić magnituda około siedmiu stopni Richtera. Jednym z niebezpieczniejszych obszarów pod względem jest Cypr. E, mogę przypomnieć, że ten ob, ob, mogę powiedzieć, że ten obszar jest pierwszy. Także pamiętacie e, trzęsienie ziemi w Turcji? Ja nie pamiętam, czy to było, czy to było rok temu, czy to było dwa lata temu, ale tam właśnie doszło do takiej właśnie też konkretnej tragedii. Więc wiecie, jeśli jednak ta Turcja jest, no duża jest, no tutaj Cypr, gdzie jest wyspą i gdzie po prostu, wie, wiecie, z każdej strony ta fala po prostu może przyjść, także może ten, no na Cyprze może być naprawdę niebezpiecznie. W każdym bądź razie tutaj się mówi, jeśli chodzi o, znaczy, bo nie można powiedzieć, że to Santorini jest tylko o, o cyka, cyklady. Mi, mi, się, mi się cały czas myli i ja chcę powiedzieć cykady. I ja się muszę zawsze zastanowić, czy ja nie mówię cykady. Jeśli po prostu zamiast cyklady powiem cykady, no to yy, przepraszam, musicie mi wybaczyć. E, w każdym bądź razie nie wiem, nie wiem co ten, no co będzie. W każdym bądź razie mówi się, że do sześciu tutaj na Cykladach nie, nie powinno dojść, do sześciu w skali Richtera nie powinno dojść. No tutaj zobaczymy, czy ten pan, jeśli chodzi o ten wulkan, miał, miał rację, że ten Kolumbo się budzi. Powiem Wam tak, jak tak przygotowywałam sobie tutaj te materiały, przypomniało mi się, że ja wiem, wtedy kiedy, patrzcie, nawet nie można powiedzieć nazwy tego państwa, ale wiecie, to państwo na I i ktoś na to państwo napadł i ta, na takich lotniach napadł na to państwo. The Economist miało taką swoją laurkę, że tak powiem, to, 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 to swoje krzofilo, jak, jak to się mówi, no, tam pierwszą stronę tego, okładkę, o, okładkę tego The Economist i tam było coś takiego, że był Akropol i w tle tego Akropolu był wulkan, który wybucha. Wiecie co, i tak biorąc pod uwagę to, że ten The Economist, on tak czasami wie, co on robi, co on mówi, to czy po prostu o parę lat po prostu to, co, to, co sądził, że się stanie troszeczkę wcześniej, a stanie się troszeczkę później, no nie wiem. W każdym bądź razie, moi drodzy, Zobaczymy, oczywiście czas pokaże. Ja Wam cały czas będę mówić, czy są jakieś nowości. Na dzień dzisiejszy, dzisiaj było bardzo spokojnie, można powiedzieć, nawet na mojej apce śledzę, że nic się nie działo. Wczoraj było troszkę gorzej, przedwczoraj, przedwczoraj to samo. No trochę sta- strat na wyspie, no i oczywiście dalej czekamy, co będzie. Yy, Jeszcze raz pragnę Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za te Wasze nowe subskrypcje, za bardzo miłe słowa. No niektórych niestety, ale musiałam zbanować, bo były niemiłe słowa za bardzo. Ale moi drodzy, ode mnie byłoby na tyle. Buziaki z Aten. Pa, pa!